Jestem Janek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam tą tajemniczą paczkę, którą dostałem wczoraj na odcinku, a dokładnie dostałem ją przed chwilą, ponieważ Wy macie to wczoraj. No jakby. No więc chwilę, chwilę. Ja to mam płytę Lil Masti. Och tak. Mam tutaj przepiękną płytę Lil Masti. Wreszcie przyszła w ogóle. Tak, czekałem na tą płytę. To znaczy no... Muszę pójść po nożyczki. Okej, mam folijkę, już ją zdjąłem. Płyta jest fajnej formalności. Okej, tutaj jeszcze sobie. Płyta jest bardzo ładna, wreszcie mi przyszła w ogóle. O ja. Mam nadzieję, że będzie cały zestaw do tej płyty, bo szkoda by było, gdybym nie dostał całego zestawu. Ale raczej niestety jest to płyta bez całego zestawu, ponieważ no, mam nadzieję, że to jest preorder i że mam, i że Masti to trzyma w rękach i że mam autograf. O, tak jest. O, super. Chwila prawdy, zobaczcie to. Okej, mamy tutaj takie coś. No nie, no nie. Nie ma autografu. Mam tutaj niestety tylko... Oj, nie, nie, nie. Mamy tutaj... Mm, no niestety nie mamy tutaj... Mm, mam tutaj płytę, która wygląda... Muszę ją wyjąć dobrze, żeby nie zniszczyć jej. Tak wygląda płyta. Tak wygląda tutaj, co, do czego zaraz przejdziemy. Jest to taka dziewczęca płyta. <laughs> A ja jestem chłopcem. No więc no. No tutaj mamy mm, tekst do Phoenix i są takie zdjęcia. Nie, to nie są teksty, to są te. Tutaj są takie ten teksty. Tak tu to wygląda. Mniej więcej. Nie wiem, jak pokazać to. Tutaj mamy jeden dolar. Tutaj mamy reset. Tutaj mam, mamy Toxic Love. Zaraz to przetestuję w ogóle na swojej tej kamerzystce też przetestuję od razu. No więc super jest. O, tutaj jest ładne zdjęcie Masti. O, super. To też jest, no, fajne jest.
Tutaj mamy ostatnie, czyli Fame. Oceniać płytę mam. Szkoda, że autografu nie mam. Tylko, bo chciałabym autograf. No, ale trudno.
Na mnie, dobrze wiesz, że wylądujemy w wannie. Wchodzę do klubu, bo to nie jest jeszcze after. Najpierw balet, potem twoje ciało sprawdzę, ej.
No więc ogólnie się y, działa.
Dawaj tu do baru.
No. Tutaj też się zmienia. No, zobaczcie. No, zaraz mogę przetestować też tą płytę. No i jeszcze, jeszcze żelki ogólnie zajadam.
Chcieli mnie uprzedzić, teraz ja uprzedzam. Nieważne skąd pochodzisz, nieważne gdzie się urodziłeś, jeżeli nikt w ciebie nie wierzył,
Teraz chcę stop. Dobra, mam stop. Mhm. Dobra. Płyta, mam nadzieję, nieporysowana. Tutaj tak to mniej więcej wygląda. No więc jeszcze tutaj pieniążki z tego, z piosenek.